Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, dzisiaj będzie odcinek poświęcony tylko i wyłącznie street foodowi, czyli jedzeniu ulicznemu na Filipinach. Na koniec tego odcinka będziecie wiedzieć dokładnie wszystko. Ile to kosztuje, czy jest to zdrowe, jaki jest wybór i tak dalej. Będzie to kompendium wiedzy na temat tego, co można znaleźć na ulicach na Filipinach, jak się to je, ile kosztuje. Zaczynamy odcinek. Ale oczywiście pierwsze i najważniejsze, jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, myślicie o przeprowadzce na Filipiny, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, kliknięcia łapkę w górę, będziecie powiadomieni o nowych filmikach. Dobra, zaczynamy. Ja, słuchajcie, znajduję się właśnie przed naszym domem w Dumaguete na Negros Oriental. Jest to czwarta co do wielkości wyspa na Filipinach. Yy, zabieram Was, słuchajcie, dzisiaj i pierwsze idziemy w ogóle na śniadanie. Jest godzina dziesiąta rano, ja wiem, troszeczkę późno, ale akurat specjalnie czekałem na tą godzinę, żeby był mniejszy ruch uliczny w tych restauracyjkach ulicznych, bo wtedy będzie po prostu łatwiej mi nagrywać. Zbieramy się, idziemy kawałek dalej, tam znajdziemy jakąś restaurację, wybierzemy sobie coś do jedzenia i więcej Wam opowiem na ten temat. Okej, a więc słuchajcie, mniej więcej tak. Idziemy się przejść, słuchajcie, do dalszej restauracji. Nie będziemy jedli tutaj przy, zaraz przy naszym domu, bo jest bardzo duży ruch uliczny. E, no nie ma nawet, nie ma za bardzo nawet gdzie siąść. Musiałbym za jedzenie zamówić na wynos, a nie chcę jeść w biurze kolejny raz, tylko chcę wam coś więcej pokazać. Więc zacznijmy, słuchajcie, od samego początku, o co w tym tak naprawdę chodzi. Ja, moim zdaniem, przynajmniej z mojego doświadczenia ośmioletniego na Filipinach, mogę wam powiedzieć tak, że to, co słyszeliście na temat jedzenia filipińskiego, czy jest smaczne, czy jest niedobre, jest jedno z gorszych na świecie, wszystko się zgadza. Jedzenie filipińskie naprawdę nie należy do najlepszych. Jest bardzo mały wybór, zresztą zobaczycie to później. I jest po prostu takie, takie niejakie. Tak naprawdę są to podstawowe potrawy za każdym razem, nic specjalnego. Nie da się tego jakoś tak nawet określić, słuchajcie, bo, bo tak jak mówię, no po prostu to jest takie mało wyraziste, tak jakbym to powiedział. Teraz słuchajcie, kolejna sprawa, która jest bardzo ważna. W ogóle restauracje na Filipinach można podzielić na kilka rodzajów. Przynajmniej ja to tak zawsze dzielę. Oczywiście lokalną kuchnię i międzynarodową kuchnię. Jeżeli chodzi o międzynarodową kuchnię, no to są to wszystkie restauracje, które są normalnie międzynarodowe. Mają hamburgery, mają pizzę, mają wszystkie innego rodzaju jedzenie, które jest wszędzie dostępne na całym świecie. I te restauracje oczywiście są dużo droższe niż lokalne filipińskie. One są przeważnie w dużych miastach, są to tak samo sieciówki, są to jakieś inne restauracje, gdzie za posiłek zapłacicie trzysta czterysta peso. Przynajmniej już teraz w takich są cenach te restauracje. No i oczywiście to jest jedzenie normalne, tam każdy może zjeść, nie ma się o co martwić. Jedzenie na pewno będzie mniej lub bardziej smakowite, w zależności od tego, którą restaurację oczywiście wybierzecie.
Druga sprawa, no to to jest lokalna kuchnia. I teraz tak, lokalną kuchnię, lokalne restauracje też można podzielić na dwie grupy. Ja osobiście zawsze je dzielę na takie, można powiedzieć, wy to nazywacie street foodem, a my to nazywamy czasami też street foodem, ale przeważnie to nie jest street food. Street food mi się bardziej kojarzy z czymś takim, że to jest jakaś taka mała budka, która podjeżdża, jest mobilna i można to przewieźć w każde miejsce i oni tam sobie na bieżąco, na świeżo gotują. Natomiast na Filipinach taki teoretycznie street food, można powiedzieć, nie istnieje, bo są to przeważnie przydomowe restauracje, że ktoś mieszka w danym domu i po prostu przed tym domem rozstawia sobie tak zwane gary, my to nazywamy, czyli normalnie w garkach przygotowane jedzenie i kupujecie je na porcję. I oczywiście te restauracje też można podzielić, słuchajcie, na właśnie dwa rodzaje, dwie, dwa rodzaje restauracji. Pierwsze to są takie przydomowe, które są, e, można powiedzieć, najbardziej takie ubogie, ubogie i najmniej smaczne, najmniejszy wybór jedzenia i na pewno najtańsze. I drugi rodzaj restauracji to jest taki, który po prostu są tak samo filipińskie restauracje, ale to już jest typowa restauracja, gdzie też przychodzicie i zamawiacie sobie na porcję. To jedzenie już też jest wcześniej przygotowane. Wy po prostu sobie wybieracie z tych garów, co chcecie zjeść i ile za to zapłacicie. Oczywiście, słuchajcie, to też jest tak, że mm, te restauracje są troszeczkę droższe niż ten taki, jakby to nazwać, typowy, najtańszy street food uliczny, czyli te takie przydomowe restauracje. No i teraz słuchajcie, w ogóle nazwa tego, ja to zawsze śmiesznie nazywam gary losu. Dlaczego gary losu? <laughs> Bo jak idziecie na gary, tak to zawsze Polacy mówią, jak idziemy na gary, to nigdy nie wiadomo, co będzie. I to już nie chodzi o to, co będzie się działo z twoim żołądkiem, tylko co tak naprawdę na tych garach będzie akurat dostępne. Dlaczego? Ponieważ, słuchajcie, oni gotują przeważnie z lokalnych, dostępnych produktów. Czyli na przykład jednego dnia możecie iść i się okaże, że jest jakiś coś pseudo-rosół, jakieś pseudo-kotlety, jakieś takie inne rzeczy, a drugiego dnia pójdziecie do tej samej restauracji przydomowej i się okaże, że są całkowicie inne rzeczy. I to jest normalne, bo oni po prostu nie mają gotowego menu, gdzie gotują podstawowe rzeczy i one są codziennie dostępne, tylko po prostu zmieniają praktycznie je na co dzień. Co pani domu wymyśli i to ugotuje, to to dzisiaj będzie. I naprawdę, słuchajcie, nie jest to złe, bo teoretycznie, jeżeli byście jedli w takiej restauracji codziennie, no to codziennie coś nowego znajdziecie.
Dzisiaj oczywiście skupimy się na tych najtańszych restauracjach, bo to właśnie o nich mowa. Za ile można zjeść, jak one wyglądają e, i co tak naprawdę można kupić. No ale zanim dojdziemy do tej restauracji, to jeszcze muszę wam powiedzieć, słuchajcie, oczywiście te restauracje, to już mówię o tych najtańszych restauracjach, są tak samo w różnych, słuchajcie, standardach. Jak pewnie te osoby, które były na Filipinach, widziały te restauracje, niektóre są bardzo małe, niektóre są troszeczkę większe. Czasami na przykład idziecie do takiej restauracji i jest w ogóle, są tylko i wyłącznie jakieś trzy potrawy do wyboru, albo nawet dwie, albo jakieś resztki. Ogólnie no, to wszystko zależy od wielkości, więc jeżeli tutaj osoby, które już mieszkają na stałe albo dłuższy okres czasu i korzystają z tego typu restauracji od czasu do czasu, to już wiedzą, gdzie mniej więcej pojechać, co zrobić, co kupić. Po prostu już wiedzą, że tam zawsze będzie większy wybór. No i ja akurat idę do takiej restauracji, gdzie jest bardzo blisko e, takiego centrum handlowego i tam powinien być spory wybór i nie powinno być zbyt dużo ludzi, powinna być cisza. Huh. Teraz ogólnie jest cisza, bo już odszedłem trochę kawałek dalej, ale oczywiście <clears throat> trafiliśmy na najbardziej gorącą pogodę. No i ja idę już od dziesięciu minut i się ze mnie leje. No ale wolałem po prostu iść już na nogach, przejść się z wami, pokazać wam coś więcej tutaj, a nie tylko i wyłącznie gadać. I jechać na skuterze, jak to było w ostatnich odcinkach. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o tych jakość tych restauracji, zdarzyło mi się kilkukrotnie, byłem w takiej restauracji gdzieś tam powiedzmy na jakichś zadupiach totalnych, gdzie restauracja, no <coughs> słuchajcie, jakością dobrego jedzenia naprawdę nie grzeszyła. Ogólnie wyglądało to tak, że w restauracji naprawdę czasami śmierdziało, e, ścieki płynęły praktycznie pod nogami, nic nie <laughs> dało się konkretnego zjeść, no ale było bardzo tanio. I się okazywało, że to była jedna z, jedyna restauracja gdzieś tam w górach i tylko i wyłącznie tam mogłem coś kupić do jedzenia. No ale takie jest życie, nie? Trzeba się przyzwyczaić do tego. Dobra, chodźmy, zobaczymy restaurację, bo już tutaj widzę, że... O, tam w środku też są, zaraz tam przejdziemy się, ale chcę wam pokazać tą restaurację tutaj.
Ray ray na ko ate na. Ikaw ra ba ginahan chopsuey? Nan? Uy, dai po ko, madi. Oh, isa kang fry.
Najprawdopodobniej do tej restauracji za chwilkę wrócimy. Natomiast jest tam bardzo dużo ludzi, więc ciężko to w momencie zamówić. Ja się przejdę, słuchajcie, jeszcze tutaj i zobaczę, co tutaj jest. Hello.
Salamat.
Chop suey.
Oo.
Mga sir?
Tak chwila?
Oo.
Pila? Pila tanan re day. Alayon day. Chop suey.
Kani iya? Usa?
Oh, usa pong kaminudo. Asa imo sir?
C, two C, C five. ninety-seven.
dziewięćdziesiąt siedem. No więc słuchajcie, zamówiłem sobie jedzenie. Nie wiem, czy tam było słychać wcześniej, ale zamówiłem sobie tak, porcję ryżu, e, chop suey, czyli warzywka takie, e, i tutaj jest e, pork, czyli świniak z marchewką w takim sosie dosyć słodkim, e, ale nie powiedziałbym, że jakoś takim mega, mega, mega słodkim. Dodatkowo to, co mam, słuchajcie, to jest e, spicy chili i tutaj e, vinegar. E, Jeżeli chodzi o, słuchajcie, w ogóle o sztućce i to one przeważnie są w takich, tak jak widzicie tutaj, stojących wyparzaczach, czyli to jest dosłownie praktycznie rice cooker albo coś <laughs> podobnego. Czasami widziałem rice cookery, że po prostu jest tam woda gotowana, wszystkie sztućce są wrzucone, żeby one były odkażone. No i to działa jakoś tak, żeby lepiej na pewno niż tylko i wyłącznie przemycie, to one są tak samo jeszcze wyparzone w gorącej wodzie. No bo normalnie naczynia, które się myje na Filipinach, to może was szokuje, ale są zawsze myte w zimnej wodzie, więc jeżeli gdziekolwiek jecie, to przyzwyczajcie się do tego, że one są po prostu w zimnej wodzie. Dobra, zaczynamy z jedzeniem. Jak widzicie, dostałem sporo tego. Aha, i co najważniejsze, to wszystko, słuchajcie, kosztowało mnie osiemdziesiąt dziewięć peso. Dokładnie osiemdziesiąt dziewięć peso. Tutaj widzicie na ekranie, ile to jest na ten moment. Ja, słuchajcie, normalnie bym zamówił sobie tylko i wyłącznie na śniadanie albo jajko i ryż, ewentualnie jakieś warzywka i ryż. Na pewno nie brałbym do tego mięsa, więc jeszcze bym mniej zapłacił. Natomiast ze względu na ten film postanowiłem, że zamówię sobie więcej, żebyście tylko i wyłącznie zobaczyli, jak to wygląda. Kolejna sprawa, o której warto wspomnieć, słuchajcie, to jest w ogóle przyprawy. Filipińskie jedzenie, tak jak wam wspomniałem wcześniej, jest bardzo takie, można powiedzieć, neutralne. Ani nie jest kwaśne, ani nie jest słodkie. Znaczy dobra, jeżeli większość rzeczy jest słodka. Natomiast na pewno nie jest ostre jedzenie. Jeżeli chcecie ostre jedzenie, to róbcie sobie tak samo jak ja. Przeważnie są dostępne właśnie papryczki chili, te małe chili filipińskie, które trzeba po prostu delikatnie sobie pokroić i miesza-, zmieszać na przykład z soja sosem, z sosem sojowym i wtedy macie naprawdę bardzo ostry sos, który można sobie polać na przykład ryż albo warzywka, tak jak ja zrobię za moment. Zobaczcie, jak to wygląda.
Ten świniak, który kupiłem, naprawdę, słuchajcie, bardzo dobry. Akurat, no, jeden z lepszych świniaków, jakie tutaj naprawdę jadłem od dłuższego czasu na takim, w takich restauracjach. Smakuje jak taki polski gulasz, coś w tym rodzaju. Naprawdę bardzo, bardzo dobre. Jak doprawiłem to jeszcze troszeczkę bardziej na ostro, to już w ogóle rewelacja. I teraz słuchajcie, jeszcze kilka dodatkowych kwestii. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ja w ogóle nie mam noża przy, przy jedzeniu. Tak, na Filipinach w ogóle noże nie obowiązują. Noże dostaniecie tylko i wyłącznie w lepszej restauracji, droższej restauracji, gdzie musicie coś pokroić. Natomiast na street foodzie z założenia jest to, że dostajecie tylko i wyłącznie łyżkę i widelec. I słuchajcie, i tak normalnie Filipińczycy jedzą. Oczywiście czasami używają do tego rąk, ale to są bardziej na takich plenerowych imprezach, a nie w restauracjach. Tutaj wszyscy jedzą sztućcami, to bez wyjątków. Raczej nie znajdziecie osoby, która by jadła rękami. No chyba że to jest jakiś kawałek kurczaka, trzeba po prostu go zjeść rękami i wygodniej się go je rękami, ale z reguły wszyscy właśnie używają noża i widelca. Proszę, nie noża, łyżki i widelca. Kolejna kwestia, słuchajcie, to jest w ogóle woda, która tutaj jest dostępna i jak na jakiej zasadzie jest to gotowane jedzenie. Z reguły restauracja powinna gotować na wodzie, my to nazywamy wodzie destylowanej. To jest ta woda, którą kupujecie w tych niebieskich dużych baniakach i ona, słuchajcie, kosztuje około dwadzieścia peso za cały, cały baniak. Więc to nie ma tak, w restauracji takiej filipińskiej przeważnie ona jest za darmo dostępna, stoi taki baniak z wodą zimną, wodą ciepłą, możecie sobie nalewać i dolewać ile tej wody chcecie i ona jest liczona w cenę. Oczywiście nie musicie się bać tej wody. Na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent będzie to naprawdę ta woda tak zwana destylowana, czyli oczyszczona i to będzie taka sama woda, jaką my kupujemy normalnie do domu w tych baniakach. Ona będzie się różniła niczym od tego. Restauracji takiej nawet by się nie opłacało szukanie czy czyszczenie tego typu wody, żeby używali takiej kranówki, bo po prostu ta woda jest i tak na tyle tania, że im się to opłaca kupić w baniakach, że ktoś im to przywiezie. Więc ja taką wodę piję bez żadnego problemu w restauracjach, nie muszę zamawiać butelek. Oczywiście jeżeli chcecie na przykład nie ma wody zimnej, a chcecie wodę zimną, no to możecie zamówić butel-, butelkę wody, która podejrzewam półlitrowa będzie kosztowała około dwudziestu pięciu do trzydziestu peso. Kwestia, słuchajcie, też świeżości tego jedzenia, no bo oczywiście zapytacie, czy to jedzenie jest świeże, czy kiedy to było gotowane. Z reguły chodzi się do tych restauracji filipińskich, które mają bardzo dużo ludzi, bardzo dużo klientów i ta rotacja jest naprawdę ogromna. Dlaczego? Bo wtedy macie stuprocentową pewność, że to jedzenie jest na świeżo gotowane. Przeważnie rano po prostu, wcześnie rano wszyscy gotują to jedzenie, później w ciągu dnia jest tak samo, są dokładane nowe porcje czegoś na przykład nowego, co zostało ugotowane po prostu później. Czyli naprawdę nigdy nie wiecie, czy przyjdziecie do danej restauracji i co będzie. Czasami też się różnią oczywiście potrawy, na przykład wcześniej rano na śniadanie, na obiad i na kolację, chociaż obiad i kolacja w zasadzie jest to samo. Natomiast rano przeważnie są na przykład już świeżo jajka zrobione sunny side up, e, czy też na przykład jajko z, e, z jakimiś innymi warzywami, już wymieszane. Czasami jest też fried rice, czyli ryż pieczony z jakimiś warzywami. Tego jest po prostu więcej, częściej na śniadanie. Jeżeli myślicie o jakiejś dobrej kawie w tego typu restauracji, to raczej zapomnijcie. Tutaj nie ma takiej kultury picia kawy z ekspresu czy parzonej kawy. W tego typu tanich restauracjach filipińskich na sto procent znajdziecie kawę, ale to będzie kawa zwykła, trzy w jednym, Nescafe i pewnie też jakieś Kopiko czy inne rodzaje tej kawy, no ale tylko i wyłącznie taką kawę dostaniecie. Co nie mówię, że jest zła, tylko po prostu ma no, odpowiednią ilość cukru, co ja z tego się staram akurat tą kawę jak najbardziej ograniczyć. No i w sumie mi się to udaje od dwóch tygodni. I co też jest, słuchajcie, bardzo dużą ciekawostką i na pewno bardzo mało osób o tym wie, czasami nawet osoby, które mieszkają na Filipinach, o tym nie wiedzą, ale tego typu restauracje mają politykę taką, że na przykład jeżeli, słuchajcie, robicie mm, zupę rybną albo robicie zupę z porka, z świniaka, to przeważnie ten wywar jest za darmo. Możecie sobie na przykład, jeżeli zamawiacie jakiś tam posiłek, poprosić o ten wywar, czyli tą taką zupę, żeby dali wam po prostu jako w gratisie. I oni bardzo często to dają, czasami się nawet tym reklamują, czasami nie reklamują tego, ale po prostu ten wywar dostajecie. Nie dostajecie oczywiście całej zupy z tym kawałkiem mięsa, bo za takie mięso trzeba niby zapłacić, ale jeżeli chcecie sam wywar napić się fajnej na przykład zupy rybnej, bardzo proszę, dostaniecie cały kubełek za darmo. Thank you so much. Very good food. I'll be back here. Salamat. Dobra, słuchajcie, ja już zjadłem. To możemy wracać powoli do domu. No i słuchajcie, kolejna teraz sprawa, bo opowiadałem wam o tym jedzeniu i tak dalej, wszystko jest super, ale jakie są minusy tego jedzenia? Minusy są takie, że przynajmniej jak dla mnie, moje odczucie, że właśnie ta różnorodność jedzenia czasami jest zabójcza. Ta niepewność, że pójdziecie do takiej restauracji i dzisiaj było to, a jutro już na przykład tego nie będzie i będzie coś innego. I to jest takie właśnie czasami zniesmaczenie. Albo bardzo często, słuchajcie, zdarzało się tak, że na przykład ja jem e, mój lunch czy obiad jem troszeczkę później niż normalne osoby. Filipińczycy przeważnie go jedzą o godzinie dwunastej w południe, więc jak ja na przykład przychodzę o godzinie drugiej, to już w zasadzie mało co jedzenia zostaje, albo zostają jakieś dosłownie resztki, bo wszystko zostało wyjedzone na, przez ludzi przez, w czasie obiadu, a później no jeszcze nie było przygotowane na kolację, czy na porę kolacyjną. Więc tutaj jest ta różnica. Czasami też, słuchajcie, no jakość tego jedzenia jest bardzo, bardzo słaba. Ja osobiście na przykład to, co mnie na przykład denerwuje, to jest to, że jeżeli czasami zamawiacie sobie na przykład porka, czy właśnie świniaka, czy jakieś inne mięso, to dostajecie czasami osiemdziesiąt procent kawałków to jest, to jest czysty, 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 słuchajcie, tłuszcz, nie? I to jest problem. Um, oni bardzo to tłuste mięso mają, oni nie wiedzą o tym, że na przykład ten tłuszcz się od, odcina. Filipińczykom to w zupełności w ogóle nie przeszkadza, że jedzą tak tłusto albo tak słodko, po prostu są do tego przyzwyczajeni. Natomiast osoby, obcokrajowcy, którzy przyjeżdżają i chcą zjeść w takiej restauracji, to jest naprawdę bardzo duża bolączka, że, że to jedzenie jest takie tłuste czasami. Akurat w tym wypadku tutaj miałem tylko i wyłącznie trzy takie kawałki. Większość mięsa była naprawdę rewelacyjna i sos był rewelacyjny. I powiem szczerze, że w tej akurat takiej kafeterii, filipińskiej restauracji byłem pierwszy raz i na pewno tam wrócę, bo jedzenie było naprawdę dobre i cena oczywiście też bardzo fajna. No i oczywiście, słuchajcie, zapytacie się najważniejszego w tym wszystkim, czyli hmm, czy nie boję się jeść w takich restauracjach? Nie, nie, naprawdę nie boję się jeść w takich restauracjach. Oczywiście w tych takich dużo, dużo mniejszych to czasami nie zamówię, ale to nawet nie dlatego, że się boję jeść, że cokolwiek złapię, czy że będę... O, wypadek na motorze. Akurat w tym momencie się zderzyli. Ale nic się chyba nikomu nie stało. Jak zawsze, tricykl wjechał w kolesia. Te tricykle to jest, słuchajcie, naprawdę zmora totalna. Po prostu one tak jeżdżą niebezpiecznie. No jeszcze kolesiowi się wszystkie ryby rozsypały. No dobra, było, minęło, nic się nikomu nie stało, wszyscy żyją, ryby pozbierane, jest okej, idziemy dalej. Więc wracając do tematu, bardzo często rezygnuję z tego typu restauracji, dlatego że po prostu na przykład nie znajdę niczego, co by mi smakowało. Okazuje się, że na przykład wszystko jest wyjedzone, e, zostały tylko na przykład jakieś tam rzeczy, które osobiście mi na przykład nie smakują albo nie mam ochoty na to. E, I, i po prostu muszę iść do jakiejś innej restauracji i czasami już rezygnuję z tego i idę do jakiejś normalnej restauracji. Z Christine też bardzo często, słuchajcie, jeżeli gdzieś jedziemy i widzimy jakąś fajną restauracyjkę, no to też się zatrzymamy oczywiście i zjemy w tej restauracji. To nie jest tak, że się boimy czegoś takiego jeść. Jak najbardziej nie, po prostu to jest część tej lokalnej kultury i naprawdę po takim czasie są coraz lepsze rzeczy, które warto spróbować. Oczywiście pamiętajcie, to nie jest, to nie jest filmik o filipińskiej kuchni na zasadzie jako potraw, bo jeżeli byście chcieli taki filmik, to mogę oczywiście dla was nagrać. Specjalnie przygotuję, tylko zostawcie mi komentarz. Tylko to jest i wyłącznie filmik, który się skupia na zasadzie właśnie tego street foodu, tych tanich filipińskich restauracji, jak one wyglądają. Ja, słuchajcie, już wracam do domu. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je śmiało w komentarzach. Będę czekał i bardzo chętnie na nie odpowiem. Dziękuję za wasze wsparcie na Patronite, dziękuję za waszą wirtualną kawę, dziękuję za wszystkie miłe rzeczy, które wysyłacie do mnie. Pozdrawiam was, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku już za kilka dni. Pa!